Umiłowany Ojcze Józefie, umiłowani bracia i siostry, pragnę na początku tych naszych wakacji z Bogiem, tutaj na Kaszubach, w Kanadzie, bardzo serdecznie podziękować za to urocze, wspaniałe, piękne, braterskie zaproszenie do wspólnego przeżywania tych wspaniałych, myślę, jak zawsze, ćwiczeń rekolekcyjnych, duchowych, w których Bóg Przenajświętszy prowadzi każdego z nas po drogach świętości. I to jest, kochani, ten cel, który pragniemy ciągle na nowo rozważyć także i w tych ramach wakacji z Bogiem. A mianowicie, tak jak, kochani, wiecie, że w myśli najważniejszym jest cel. Czyli wtedy, kiedy myślimy, wtedy, kiedy kształtujemy nasz rozum, to dla rozumu najważniejszym pytaniem jest pytanie o cel. Dokąd zmierzamy? Po co żyjemy? Jaką to wszystko ma wartość? I dlatego też, kochani, myślę, że także tutaj najważniejszym celem naszych spotkań wakacyjnych z Bogiem jest własne uświęcenie, czyli osobista świętość. I dopiero wtedy, kochani, kiedy jasno nasz rozum określa cel, i oczywiście, że w ramach spotkań rekolekcyjnych zawsze cieszymy się asystencją i to specjalną Ducha Świętego. Stąd też będziemy się poruszać dwutorowo. I to jest taka wspaniała super highway właśnie natury i łaski, czy też rozumu i wiary. I ciągle będziemy pytać albo rozum o pewne wyjaśnienia, albo też właśnie bogactwo wiary, łaski Boga Przenajświętszego, żeby wprowadzał nas ciągle głębiej, wspanialej w te niezmierzone horyzonty istnienia.
Świętość. Święty Maksymilian staje tutaj obok Boga Przenajświętszego w samym centrum naszych rozważań. W Polsce przeżywamy dzięki Senatowi Rzeczpospolitej Polskiej rok kolbiański. I chcielibyśmy właśnie wpisać się w obchody tegoż roku tutaj na tych przewspaniałych, przeuroczych krajobrazowo, ale także przeuroczych wspaniałymi ludźmi Kaszubach, pięknym krajobrazie Bożego stworzenia, w szerokim tego słowa znaczeniu, począwszy od wspaniałych ludzi, poprzez piękne zwierzęta, które tutaj sobie biegają, także piękną roślinność, jakież to jest zdumiewające tutaj wokół tego jeziora, takie piękne kwiaty. I nie tylko dzieci lubią piękne kwiatki, lecz także i każdy człowiek podziwia cudne dzieło natury Boga Stwórcy. I tak oto, kochani, jeżeli rozumiemy naszą duchowość w jej fundamentalnym wymiarze, to wiemy, że my zmierzamy całe nasze życie, myślenie, przeżywanie życia, chcenie, czyli ta cała sfera dążeniowa i wszystkie nasze działania, ale także pracę, cierpienia. To wszystko, kochani, ma w sumie jeden, jedyny cel, żeby uświęcić nasz byt, żeby uświęcić nas. I to uświęcenie jest podstawą do tego, żeby jako święty zamieszkać wiecznie z Bogiem. Bo to jest najwyższy cel naszego w ogóle bytowania. Wszystko inne jest podporządkowane temu jedynemu celowi dążenia do doskonałości, którą Bóg objawienia chrześcijańskiego nazwał świętością. I święty Maksymilian Maria Kolbe, właśnie tutaj chciałbym też wskazać, to jest drugi tom jego dzieł, wydanych przez wydawnictwo Ojców Franciszkanów w Niepokalanowie, ale jest jeszcze pierwszy tom. My będziemy korzystać z tych obydwu tomów. Często będę go cytować i będziemy rozważać właśnie te pisma świętego Maksymiliana Marii Kolbego. I moja już wstępna rada jest, żeby, drodzy Państwo, nabyć sobie dla swojej rodzinnej biblioteki te pisma, przepiękne, bardzo bogate w treść. I oczywiście są to pisma jednego z największych świętych.
Bo kochani, tak jak święty Maksymilian napisał na stronie 34 drugiego tomu, to było podczas rekolekcji w lutym 1920 roku, czyli krótko przed wojną bolszewicką, w Krakowie napisał takie słowa: Muszę być świętym jak największym. Jak największa chwała Boża przez zbawienie i jak najdoskonalsze uświęcenie swoje i wszystkich, co są i będą przez Niepokalaną. Proszę zobaczyć, jaka to jest puenta całego życia. I właśnie to pragnienie świętego Maksymiliana, by zostać świętym. I wsłuchajmy się w jego rady, w jego rozumienie świętości, które jest bardzo ciekawe, bardzo trafne i na wskroś dla każdego z nas, dla każdego człowieka aktualne. To było przed marcem 1922 roku, też w Krakowie. Święty Maksymilian Maria Kolbe napisał następujące słowa. Człowiek z natury dąży do wydoskonalenia się nie tylko fizycznego i umysłowego, ale także moralnego. To też w historii ludzkości spotykamy wszędzie ludzi uważanych za coś wyższego, nie tylko ponad zwykły tłum, ale także ponad uczonych, ludzi zwanych świętymi. I już na początku, kochani, powiedzmy sobie bardzo jasno, że większej wartości ponad świętość życia nie ma. Świętość to jest szczyt doskonałości. I tak jak nasz Bóg jest święty i w świętości Boga kulminują wszystkie doskonałości Boga, tak też, kochani, i w naszym życiu my możemy sobie stawiać bardzo różne cele, ale wszystkie one razem wzięte są podrzędne i podlegają, jeżeli dobrze rozumiemy życie, pod ten jeden najwyższy cel, a mianowicie zostania świętym, czyli zdobycia swojej osobistej świętości w Bogu objawienia chrześcijańskiego.
Zauważmy, kochani, że człowiek pierwotny był wyposażony zarówno w ten piękny dar natury, lecz także w dar łaski uświęcającej. Czyli człowiek rajski miał wszystko do dyspozycji i prostą drogą mógł kroczyć ku niebu, ku wieczności. Z uwagi na to, że raj nie był jeszcze ostateczną krainą istnienia człowieka, raj był tą krainą, która miała zadecydować o tym, czy człowiek może żyć wiecznie z Bogiem, czy nie. Czyli jeżeli nie byłoby grzechu, kochani bracia i siostry, to proszę zauważyć, że tak jak my przepływamy tutaj przez to jezioro z panem Kaziem, kajakami pływamy sobie, czy inni nasi bracia i siostry pływają na motorówkach czy żaglówkach, przemieszczamy się po prostu z jednego krańca na drugi, czy okręgu ziemskiego, i to oznacza, że chcemy osiągnąć określone cele. I tak samo było, kochani, z człowiekiem rajskim, że człowiek rajski mógł dzięki łasce uświęcającej mógł osiągnąć niebo bez konieczności śmierci, bez konieczności obumierania, bez konieczności choroby, bez konieczności pracy w pocie czoła. Dlatego, że raj był po prostu doskonały. Ale o jedno chodziło w raju, żeby w raju człowiek dysponujący własną ludzką naturą i stworzony na obraz i podobieństwo świętego Boga, żeby człowiek w raju podjął definitywną decyzję o mieszkaniu razem z Bogiem w wieczności. Czyli raj nie był jeszcze wiecznością, ponieważ raj był ukonstytuowany czasem i przestrzenią wszechświata, czyli raj po prostu został stworzony przez Boga i to w tym celu, żeby w raju człowiek dysponujący takimi darami natury i łaski i dysponujący całym światem zwierząt, roślin i tego wszystkiego, co my możemy podziwiać jeszcze, choć świat jest dzisiaj osłabiony w tej postaci, w której jest, ale człowiek rajski mógł w raju w sposób doskonały przygotować się na wieczne Mieszkanie razem z Bogiem. Ale wiemy, kochani, co się stało i o tym pisze też święty Maksymilian Maria Kolbe. Po upadku jednak pierwszego rodzica zaćmiony umysł nie mógł znaleźć jasnej drogi do duchowego wydoskonalenia. Ani też osłabiona wola nie miała dość sił, by nią kroczyć aż do heroizmu. Stąd pojęcia świętości niejasne lub fałszywe. Proszę zauważyć, co się stało w grzechu pierworodnym. W grzechu pierworodnym człowiek utracił jeden fundamentalny filar swojego rajskiego bytowania w postaci łaski uświęcającej. I człowiek w swoim filarze tym natury został zraniony. Czyli nasza natura ludzka została przez grzech osłabiona. I w związku z tym, jeżeli osłabionym został rozum i cała sfera ducha, a przez to także i nasze ciało, to rozumiemy, kochani, że osłabiona została, zatraciliśmy ten najwyższy ze wszystkich celów naszego bytowania w raju, a mianowicie być wiecznie świętym. I stąd też, skoro tak, to także rozumienie świętości uległo deformacji. Że człowiek na przestrzeni wieków w bardzo różny sposób pojmuje świętość, czyli doskonałość, czy też dążenie do doskonałości, czy też określenie środków prowadzących do doskonałości. Dlatego, że cała sfera naszego ludzkiego życia została zraniona. I święty Maksymilian Maria Kolbe podaje kilka przykładów na to, jak niejasnym jest samo pojęcie świętości. I pisze tak. Już chińscy filozofowie wyróżniają ludzi żyjących na wzór duchów i stawiają ich ponad mędrców. Świętość ta, polegająca na dokładnym wypełnianiu praw boskich, to jest doskonałości i prawdy, miała charakter czysto naturalny. Ja studiowałem też dzieła Konfucjusza. To są właściwie jego myśli. I w Niemczech miałem na Gustav Siebert Akademii, gdzie wykładałem filozofię, miałem też w jednym semestrze cały taki cykl wykładów o tych sentencjach mądrościowych Konfucjusza i Arystotelesa. Porównałem i właśnie tutaj skonfrontowałem to dążenie chińskie do doskonałości Z dążeniem greckim do doskonałości, do którego sobie także nawiążemy. I jeżeli Konfucjusz pisze o mądrości, pisze o doskonałości, to rzeczywiście jego myśl nie wybiega ku jakiemuś światu, który jest poza tym światem. Czyli cała mądrość Konfucjusza ma cały szereg pięknych myśli, które my jako chrześcijanie możemy też w naszym życiu codziennym, w różnych sytuacjach także świetnie wykorzystać i na nich się oprzeć. Ale, kochani, co jest typowe dla Konfucjusza? Że on nie rozumie, że istnieje doskonałość, która jest poza tym światem. Że jeżeli mówi o bóstwie, to to bóstwo pojmuje na sposób świata. I czyli na sposób taki naturalistyczny. Czyli nie ma w myśli chińskiej filozofii szeroko pojętej, nie ma, kochani, tego wyjścia poza ten świat. Do Boga, który przekracza ten świat. Lecz raczej pojmuje się właśnie życie jako zacieśnione do horyzontu tego kosmosu. Lepiej wyobrażali sobie świętość Grecy, pisze święty Maksymilian, i ma rację. Chociaż bowiem cnotę uważali za coś naturalnego, to jednak świętość była dla nich zbliżeniem do bóstwa. A Platon w dialogu Eutyfron dowodzi, iż świętość dlatego właśnie jest miłą bóstwu, że jest świętością. I święty Maksymilian nawiązuje do Epikura, innego filozofa, który miał bardzo taką zmysłową myśl, czyli ograniczającą nasze myślenie do sfery zmysłowej. Ale nawet Epikur pisał księgi o świętości i pobożności względem bogów. Czyli proszę zobaczyć, druga wielka kultura w historii świata, która mówi o tym, że istnieje doskonałość. I mnie się wydaje, ja tak się skłaniam do tej interpretacji, że właśnie u Greków, którzy odkryli metafizykę, którzy uprawiali metafizykę, którzy poszukiwali tego świata, który jest poza fizyką, czyli poza tym światem, który możemy uchwycić z pomocą na przykład fizyki. Czyli możemy go zobaczyć, możemy go zmierzyć, zważyć i tak dalej. Właśnie. Więc i mnie się wydaje, że już starożytni Grecy, jak Sokrates, Platon i Arystoteles, że tutaj w odróżnieniu do Konfucjusza, tutaj mamy już to wyjście poza świat.
Oni właśnie stwierdzili, że musi istnieć jakaś istota, która jest absolutnie doskonałą, ale ponieważ ten świat jest niedoskonały, w związku z tym ta istota, którą nazwali Bogiem, nie może mieć bezpośredniego żadnego związku z tym światem. A cnota, czyli taka sprawność moralna naszego życia, która jest po prostu doskonałością, to jest prawda, to jest sprawiedliwość, to jest dobroć, to jest uczciwość, rzetelność, cały szereg cnót, czy roztropność, czy męstwo, cały szereg cnót, które nazywamy na przykład kardynalnymi, to zostały, kochani, odkryte przez Greków. I oni nam dostarczyli całą naukę, którą my, chrześcijanie, nieco modyfikujemy i to zobaczymy dlaczego. Ale trzeba przyznać, że rzeczywiście to dążenie do doskonałości w starożytnej Grecji, ono nie było powszechnym, tak jak i dzisiaj. Proszę zauważyć, że nie wszyscy ludzie przeżywają wakacje z Bogiem, nie wszyscy ludzie wykrajają niejako ze swojego życia ten czas na refleksję nad sprawami Bożymi czy świętymi, lecz wolą sobie wypoczywać tak fizycznie. Natomiast wy jesteście tutaj, czyli pragniecie te swoje wakacje, ten swój wypoczynek poświęcić także na to, żeby wypoczywać w Bogu, żeby poszukiwać tych motywów, źródeł i środków prowadzących do świętości. Święty Maksymilian wskazuje nam jeszcze na inną kulturę, mianowicie na religię buddyjską i pisze tak. Wręcz przeciwnie, pojęcie świętości wyrobiło się u buddystów. Wedle nich cały wszechświat jest zły, a bogowie to nieszczęśliwi, którzy podobnie jak ludzie dążą do wyzwolenia. Mnich buddyjski opuszcza koło rodzinne imienie, by zniszczyć swą naturę i zabić w niej zarodki przyszłych istnień, wyniszczyć się w ekstazie i dojść do nirwany. A nirwana, kochani, to jest sposób bytowania nicości, co jest sprzecznością, ponieważ nicość nie istnieje. Ale z uwagi na to, i o tym dzisiaj właśnie podczas kajaków debatowaliśmy sobie na tym jeziorze z panem Kaziem, A mianowicie, kochani, u podstaw tej religii buddyjskiej stoi odpowiednia struktura rozumienia świata. A mianowicie, że wszystko, co istnieje, bogowie, czy ludzie, czy zwierzęta, rośliny i cały świat, to jest syntezą bytu i niebytu, czyli syntezą tego, co jest i nicości. Ale ponieważ tutaj właśnie nicość ma bardzo szczególne znaczenie, dlatego też proszę zobaczyć, jakie jest dążenie buddystów. Oni dążą do tego, żeby się całkowicie opróżnić. Ponieważ u podstaw tej religii stoi fałszywa przesłanka o tym, że cały świat jest w istocie swojej zły. I dlatego też trzeba się od całego świata wyzwolić. Ale, kochani, jak można się wyzwolić i jak może być nirwana najdoskonalszym stanem istnienia człowieka, skoro nirwana jest symbolem nicości? A więc co trzeba dokonać, żeby nicość mogła istnieć? Trzeba, kochani, u podstaw dokonać, my to w języku nauki nazywamy ontologizacją nicości, czyli urealnieniem nicości. Bo proszę zobaczyć, już starożytni Grecy powiedzieli, że to, co jest, jest, natomiast to, czego nie ma, nie ma. Nie możemy powiedzieć, kochani, że nicość jest. Nie ma nicości.